Dzień dobry, witam Cię serdecznie. Jest piątek 13, do końca roku pozostało 352 dni. Imieniny dziś obchodzą Bogumił, Melania, Remigiusz i Wernika. Wszystkiego najlepszego. W Togo obchodzą Dzień Wolności, natomiast w Polsce obchodzimy dzisiaj Dzień Wzajemnej Adoracji. Część pierwsza. Kartki z kalendarza Polska. W roku 1982 podczas stanu wojennego powołano Ogólnopolski Komitet Oporu. Była to pierwsza ogólnopolska struktura podziemia powołana 13 stycznia 1982 roku na spotkaniu ukrywających się członków Komisji Krajowej NSZZ Solidarność. Wśród działaczy można wymienić Eugeniusza Szumiejko, Andrzeja Konarskiego, byli oni założycielami, Bogdana Borusewicza, Zbigniewa Bujaka, Władysława Frasyniuka, Stanisława Handzlika i Jerzego Milewskiego, zagranicznego przedstawiciela związku. Ogólnopolski Komitet Oporu zakończył działalność 22 kwietnia 1982 roku na skutek różnicy zdań wśród jego liderów i powstania Tymczasowej Komisji Koordynacyjnej. Powstała teoria mówiąca, że Ogólnopolski Komitet Oporu był organizacją fikcyjną bądź też stworzoną przez Służbę Bezpieczeństwa. Jest ona jednakże pozbawiona jakichkolwiek podstaw. W roku 2005 w południowej części Górnego Śląska był odczuwalny wstrząs sejsmiczny o sile 3,5 stopnia wywołany wypadkiem w KWK Rydułtowy Anna. W oficjalnym komunikacie informowano wówczas, że trzęsienie ziemi w regionie rybnickim wystąpiło po tym, jak w kopalni Rydułtowy nastąpiło tąpnięcie spowodowane odprężeniem górotworu. Miało to związek z eksploatacją górniczą. Przyczyną było osunięcie ściany numer 13 w pokładzie 713, zlokalizowanej pod centrum miasta. Pracownicy kopalni wiązali wypadek z pechową koniunkcją numerów. Pomimo iż seria tąpnięć skłoniła z czasem zarząd kopalni do zaprzestania wydobycia w tym miejscu, już w 2 lata później rozpoczęto eksploatację kolejnej ściany pod Śródmieściem. Media średnio raz w miesiącu donoszą o silnych wstrząsach powodowanych przez ten zakład, nierzadko związanych z ofiarami śmiertelnymi lub rannymi górnikami. W roku 2019 w Gdańsku chwilę przed godziną 20 podczas światełka do nieba Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy na scenę wbiegł mężczyzna z nożem i kilka razy ugodził nim prezydenta Gdańska Pawła Adamowicza. Dopiero po roku za zgodą rodziny zmarłego telewizja TVN udostępniła niepublikowane dotąd materiały, m.in. nagranie wideo, na którym uwieczniono moment tuż po dźgnięciu nożem. Adamowicz został zraniony długim nożem desantowym, takim jakiego używają komandosi. Długość ostrza takiego noża może sięgać od 15 do 20 cm.
Prezydent dostał 2 lub 3 ciosy w jamę brzuszną i okolicę serca. Był długo reanimowany na miejscu zamachu. Żeby przewieźć prezydenta, najpierw trzeba było go przygotować do transportu, ale ranny stracił dużo krwi. Główne naczynia krwionośne zostały przecięte lub uszkodzone. By ocalić życie prezydenta, krew pompowano w niego dosłownie litrami. Niestety po kilkugodzinnej walce o życie prezydenta Paweł Adamowicz zmarł w szpitalu. Część druga. Kartki z kalendarza Świat. W roku 2016 w Kalifornii 3 osoby podzieliły się rekordową wygraną w loterii Powerball wynoszącej ponad 1,5 miliarda dolarów. Jest to dotychczas największa kumulacja w historii Powerballa, która została rozbita 13 stycznia 2016 roku i została podzielona porówno na 3 graczy. Od czasów zwycięstwa w Powerball John i Lisa Robinsonowie zmienili dom na wart kilka milionów dolarów wraz z prywatnym jeziorem. Para John i Lisa i pozostałych dwóch graczy zostali podzieleni główną wygraną na 3 części kwotą 1,5 miliarda dolarów i podobnie jak pozostali dwaj gracze, Robinsonowie zdecydowali się wybrać wypłatę wypłacaną w ratach, uzyskując 327 miliona dolarów na rękę. Wracając do Robinsonów, postanowili ułożyć sobie życie w nowej pięknej posiadłości w stanie Tennessee. John powiedział, wielkie domy są ładne, ale niestety jest dużo sprzątania. Lisa tymczasem powiedziała, że chce dalej pracować w swoim zawodzie. Tak więc 2 lata po wielkiej wygranej Robinsonowie żyją w domu o wartości 6 milionów dolarów. Ich luksusowy dom jest wyposażony w 10 sypialni i sąsiaduje z prywatnym jeziorem. Co więcej, ma 8 łazienek. Natomiast Lisa wróciła do pracy i już dzień po tym, jak dowiedziała się o wygranej, zaczęły się prześladowania przez współpracowników. Nic więc dziwnego, że Robinsonowie cenią sobie swoją prywatność. Ale nie ma się co dziwić, prawdopodobnie są zmęczeni wszystkimi znajomymi i dawno zapomnianymi krewnymi, którzy proszą o pożyczkę. Natomiast Maureen i David wciąż kupują losy na loterii Powerball. Poza kilkoma luksusowymi zakupami pozostali przy swoim dotychczasowym trybie życia. W przeciwieństwie do Robinsonów, Maureen i David żyją jak przed wygraną w loterii. Dysponują Teslą za 90 tysięcy dolarów i nowym SUV-em. Nadal mieszkają w domu i żyją tak, jakby nic wielkiego się nie wydarzyło. Pomimo tak wysokiej wygranej, para nadal gra w Powerballa. Kolejna para nie ujawniła się publicznie po ogłoszeniu informacji o wygranej. Być może obawiali się oszustów i różnych niebezpieczeństw związanych z posiadaniem tak wielkich pieniędzy, więc możemy się tylko domyślać, dlaczego postanowili pozostać anonimowi. Ich decyzja pozostania poza zasięgiem opinii publicznej wydaje się rozsądną decyzją, ponieważ kiedy postanowili stworzyć fundację charytatywną, oszuści nagle dali o sobie znać. Ludzie zaczęli otrzymywać fałszywe listy w celu wyłudzenia od nich pieniędzy, twierdząc, że pochodzą z organizacji Acostas.
Była nawet fałszywa strona internetowa o nazwie Acostas Foundation. W roku 2019 o godzinie 11:47 miał nastąpić koniec świata. W Ziemię miała uderzyć asteroida 2002 NT7. Naukowcy z Lincoln Near Earth Asteroid Research Project po raz pierwszy dostrzegli skalny okruch ochrzczony jako 2002 NT7 dokładnie 9 lipca 2002 roku w Nowym Meksyku. 29 lipca 2002 roku świat obiegła informacja, że asteroida NT7 uderzy w Ziemię 1 lutego 2019 roku. Wtedy brano pod uwagę fakt, że obiekt może zmienić trajektorię lotu, ale nie na tyle, by definitywnie mówić o odwołaniu zagrożenia. Planetoida otrzymała 600 punktów w tzw. skali Palermo i był to pierwszy przypadek w historii obserwacji, gdy obiekt astronomiczny otrzymał dodatnią wartość w tej skali. Donald Grumman z NASA poinformował wówczas w oświadczeniu: ustaliliśmy, że 2002 NT7 leci z szybkością 28 km na sekundę, obiega Słońce w 837 dni, a jej orbita przecina się z orbitą Ziemi. 1 lutego 2019 roku drogi obu ciał niebieskich mogą się skrzyżować. Sprawę zagrożenia asteroidą poruszył również brytyjski deputowany do parlamentu Lembit Öpik, który wezwał ówczesny rząd do poważniejszego potraktowania zagrożenia. Öpik proponował m.in. premierowi Tonemu Blairowi, by podjąć ten temat podczas rozmów z George'em Bushem. Niestety został zignorowany. Pędzący z prędkością 28 km na sekundę obiekt posiada masę 8000 razy większą od meteorytu tunguskiego. Kontynent, w który trafiłby 2002 NT7, przestałby istnieć. Wskutek uderzenia miałby zmienić się również klimat na Ziemi, a według wyliczeń po zderzeniu asteroidy z Ziemią 1/4 ludzkości pożegna się z życiem. Czy można wierzyć naukowcom? 14 czerwca 2002 roku inna asteroida 2002 MN przeleciała w odległości tylko 120 tysięcy kilometrów od Ziemi. Astronomowie wypatrzyli ją dopiero 3 dni później. Obiekt był wielkości boiska piłkarskiego i ewentualny wybuch w atmosferze ziemskiej przypominałby eksplozję kilkuset bomb nuklearnych. To wszystko w dniu dzisiejszym. Życzę Ci miłego dnia, dużo uśmiechu oraz zdrowia i słyszymy się jutro o 6:30 w kolejnym
Kalendarium. Zbiór wydarzeń historycznych. Zostaw subskrypcję, łapkę oraz komentarz. Codziennie nowy odcinek.